Witam. Jak co roku zaglądam do rodzin pszczelich kontrolnie. Pokażę Wam moje uliki weselne, które się nie doczekały przesiedlenia do rodzin produkcyjnych, żeby matki poddać. O, tu nawet już ich nie widać, siedzą tam. Widać, że niziutko siedzą. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć uliczek zajmują. Tu od pierwszej. To jest pszczółka Kaukaz Woźnica od pana Loca. To jest drugi ten odkład. A tu siedzą raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Też w pięciu siedzą. Tylko chyba tych jest trochę więcej. I tu mamy trzeci. No to stanę z drugiej strony, bo słońce to nie bardzo. I tu mamy też, o, tutaj jest raz, dwa, cztery, pięć, pięć uliczek. A to takie prawie że równe te odkłady. Tak jak mówiłem, jest to pszczoła Kaukaz Woźnica. I te matki były poddawane coś koło sierpnia. Jakoś na początku sierpnia. One miały iść na wymianę do uli produkcyjnych. To jest Buckfast. Buckfast B350 na ramce warszawskiej poszerzanej. I tu mamy raz, dwa. Dobrze? Dobrze, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Osiem uliczek. O, się denerwuję.
Niech sobie tak będzie. Siedzą już wysoko. I te Kaukazy były poddawane na początku właśnie sierpnia. Także tutaj mam jeszcze Nieskę. Też była poddawana na początku sierpnia. Też taki jest maleńki odkładzik. Prawie nie ma pszczoły. Ale to można powiedzieć, że to są matki takie zapasowe. A tutaj mam po moich pszczołach z cichej wymiany matkę. Też późny odkład. O, widzicie, jak odeszły już od ścianki i cofają się teraz po ramkach do tyłu za pokarmem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć uliczek pszczoły. A taki odkład. Coś tam z tego będzie. Cztery. Tak, dobrze mówię. Cztery mam te matki na wymianę. Ogólnie z sikorkami w tym roku o dziwo nie mam problemu, za to inni mają problemy. Może sikorki ode mnie wyniosły się do nich. Także ogólnie siła rodzin podoba mi się. Były problemy z zakarmianiem, bo nie było czasu. Były problemy z leczeniem, także pszczoły są niezakarmione są tak, jakbym chciał. Niewyleczone są tak, jakbym chciał. A mimo wszystko cała pasieka żyje tak, jak było, tak jest do tej pory. Jak zazimowałem, tak wszystko jest. Niektóre rodziny to po prostu źle ułożyły sobie pokarm. Miały pokarm poprzenosić, a one sobie pozalewały. Patrzcie, o, widzicie? Tu one są na Dadancie i jeszcze na Wielkopolskim. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem ramek wielkopolskich i raz, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem ramek Dadanta. No i tak siedzą sobie. No i niech tak sobie siedzą. Trudno. Nie było innych możliwości, to się robiło co się dało. Przyjeżdżałem na pasiekę o 23, jak jechałem z pracy. Dopiero podkarmiałem pszczoły w takich o wiaderkach. Dostawały miód.
O, tutaj też się daszek został. O, szumią. Dobra, zamykamy. Nie przeszkadzamy. Także tu w tym ulu jest ładna rodzina, tu w tym ulu jest, tu jest taka słaba rodzina, bo tu jest stara matka. Zresztą tu w tym też jest niebieska matka, niebieskim opalitkiem. Tu jest ładna rodzina, tu jest bardzo ładna rodzina. Wszystkie rodziny przeżyły jak do tej pory. Jedną rodzinę musiałem troszeczkę podkarmić, bo one miały za mało, bo to jest bardzo, bardzo duża rodzina. To zaraz wam pokażę. Żeby mi nie spadł ten daszek, bo przy tej temperaturze to tylko będą okruchy z niego. O, proszę popatrzeć. To jest taka rodzina. To jest na praktycznie, tu jest 10 ramek jest włożonych wielkopolskich. No to wyostrzyć, nie wyostrzy, ale może jakieś światło się zaświeci. Będzie coś widać. No nie wiem, nie widać za bardzo, ale tu one siedziały na 10 ramkach wielkopolskich, bo położyłem je w tę stronę, bo miały być na dadancie, a one sobie jednak zrezygnowały z dadanta i uszykowały sobie gniazdo w korpusie wielkopolskim. To tu jest praktycznie 10 ramek wielkopolskich i zaraz zobaczymy, co tutaj jeszcze jest. No, zobaczcie, nie mogę. Widzicie, jest to jest pszczoły. To jest taka tutaj strasznie rozwojowa matka z cichej wymiany. Także tu mam cichą wymianę. Tu jest matka z cichej wymiany. Tu jest odkład, tylko że odkład to był praktycznie z 8 ramek chyba dadanowskich, bo ja nie chciałem odkładu w tym roku robić. Tu jest matka z cichej wymiany, a tu jest stary ten Buckfast żółty, co w zeszłym roku na 24 ramkach szedł do zimy. No dzisiaj nie mogę zdjąć tego daszka, ale no jest tam pszczoły też. W tym roku nie są takie silne jak w zeszłym. No ogólnie jest dobrze.
Będzie co wywieźć na rzepak. Tu też jest Kaukaz WG, ale to jest taka, no też, no nie zapisałem numeru opalitka, to jest z białym opalitkiem. Ta matka właśnie miała być wymieniana na innego Kaukaza. Niestety, no nie wymieniłem, nie było czasu, nie było jak. A tu mam córkę po mojej Włoszce, najmiodniejszej pszczole na pasiece. O, córkę. One też tutaj zajmują praktycznie 10 ramek dadanowskich. Tylko że to nie jest odkład, tylko to była matka poddawana do po prostu do rodziny, bo nie wiem, czy zagniotłem tu matkę, czy coś. Także matkę wymieniłem, po prostu podałem matecznik taki na wygryzieniu i sobie zrobiły matkę same. No. Także co? Przegląd w styczniu zaliczony. Jedna rodzina, mimo że były zakarmione wręcz śmiesznie, to jednak jakoś tam zakarmione były. A co jeszcze dodam, że tutaj nie było nawet miligrama cukru podane. W tym roku zakarmiłem praktycznie samym miodem rzepakowym i samym miodem akacjowym. Wszystko było zakarmione miodem. Także ja się nie muszę przejmować, że coś mi na ramkach zostanie, że mi pszczoły przeniosą na wiosnę do nadstawek, czy coś. A miodu ja nie będę trzymał, ja nie jestem kolekcjonerem miodu i nie będę trzymał miodu, żeby sobie tyle, żeby miód mieć. Bo dla siebie to ja mam miodu full. Bo średnia w tym roku wyszła mi około 60, 58, 62 kilo. To średnia wyszła 60 z ula. Z tym, że tutaj na tych terenach słabych to te pszczółki bardzo się musiały napracować, żeby jakieś te efekty mieć. A na tej drugiej pasiece te 10 rodzinek, no to po prostu nadgoniły wszystko. W tym roku było z rzepakiem, u mnie było dużo słabiej. Bo miałem chociażby W 2022 miałem o połowę większy wziątek jak w tym roku, jak w 2023. No ale za to przyniosły akacji więcej, za to przyniosły lipy ze spadzią. Akacja też ze spadzią była. Także jedno weszło w drugie i jakaś ta średnia na koniec wyszła. No, ta tutaj, co jest ta matula, o tu, to jest ta moja słynna Włoszka na niebieskim opalitku, oczywiście też pojechała na pożytek. Po prostu tyle, żebym ją sprawdził, bo w tej chwili tak jak ona stoi, no to pszczoły wracając z pola, wiadomo o co chodzi, że no nieraz dla świętego spokoju to wchodzą do skrajnych uli albo do pierwszych napotkanych po drodze, zostawiają nektar i te zawsze skrajne ule są najbardziej zalane miodem, te w środku najmniej. No tak zawsze było, jest i raczej tak będzie. Bo jak trzyma się ule tak dosyć ciasno jak ja, to tak zawsze taki efekt jest. I ta matka była raz stawiana, była jako pierwsza z brzegu, później była stawiana w środku, później była stawiana tak średnio, gdzieś tak bardziej z boku. Tu nie było różnicy. U tej pszczoły nie było różnicy. Ona przyniosła tyle, ile miała przynieść i ul zaczerwiony. Ona potrafiła zaczerwić całego dadanta. Także skrajne ramki, tam tylko były trochę pierzgi i trochę miodu, a reszta to był sam czerw. I ona potrafiła jeszcze wejść do połówki, jedna druga dadant i zaczerwić jeszcze połówkę dadanaską. Matka z niebieskim opalitkiem. No zobaczymy, co w tym roku zrobi, bo ta pszczoła u mnie ma dożywocie. Ona nigdy nie będzie tutaj likwidowana, ona nigdy nie poleci w trawy, nikt jej głowy nie urwie. Po prostu będzie sobie dotąd, aż sama odejdzie. A na pewno z rojem nie wyjdzie, bo ma skrzydełka przycinane, także nie ma się co martwić. A w tym roku zobaczę, jak jej córka się spisze. No i cóż, no naciągniemy tych mateczek. Zrobimy sobie trochę odkładów, bo w tym roku będę robił odkłady. No tyle, no. Zobaczymy się, powiedzmy, na początku lutego, pod koniec stycznia, bo teraz będę troszkę częściej, nie raz na miesiąc, a dwa razy w miesiącu będę zaglądał, później będę trzy razy w miesiącu zaglądał. No bo tak, ja tak mam i taki mam już system pracy w pasiece. No dobra, no to do zobaczenia.